Ten, kto mimo wszystko idzie dalej, w końcu zobaczy, że każda chwila jest pierwsza. Że to, co przeminęło, nigdy nie wróci, ale istnieje, kiedy o tym myślisz. Czym w ogóle jest cokolwiek, jak nie ciągiem rzeczy przepływających przez twój umysł? A cokolwiek stworzysz z miłości, jest darem z miejsca, które niektórzy nazywają niebem. Istnieją tylko dwie siły: miłość i nienawiść. Jedna buduje, druga niszczy.
The force that slowly destroys us and kills all matter off.
Nie będę robił ich wymysłów, to jest bez sensu. No to nie ma sensu, nie robi się.
Wczoraj od wieczora poszła uncja. Nie wiem, co się dzieje, jak prezydent Duda.
Dobra, bawimy się. Ale masz fajny worek.
Czy te 6 dni w lesie faktycznie pozwoliły ci odpocząć?
Nie, mam na pewno. Palce mi puchły strasznie przez 3 dni. Nie wiem, czy się regenerowały, czy co. Dobra, jeszcze raz dyszka. Ale to już może nie siąść. To już będzie trzecia seria po 10. Zrobię może 5 i zdejmę kamizelkę. Potrenowane na dzisiaj, wracam do domu. Na robotę tak zwaną. Pozdrawiam Was. I znów powiem to. Widzimy się jutro znów. Jak zawsze.
Leave me by the churchyard, leave me on my own. The storm will come and take me back to my old home. Put me by the window, let me see.